Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj znajdujemy się w moim rodzinnym mieście, czyli w Bytomiu. W końcu Adi Vibe kręci w Polsce i będziemy dzisiaj sprawdzać bytomski street food. Takiego odcinka jeszcze nie było na YouTubie, także zapraszam was wszystkich serdecznie i lecimy z tematem.
Pierwszy lokal, który będziemy testować, to burgerownia Kery, która mieści się w Bytomiu na ulicy Żołnierza Polskiego 19. Jak widzicie, Kery chwali się kraftowymi burgerami. Jeżeli chodzi o sam lokal, no to w środku może nie ma za dużo miejsca. Tam po prawej stronie macie schodki i drugą salę, na której ja zaraz będę siedział i testował burgera. Kery ma również ogródek, na którym można sobie wypić kawkę na zewnątrz oraz na pewno też coś zjeść. Także zapraszam do testu.
Jesteśmy właśnie w pierwszej restauracji takiej street foodowej, czyli Kery w Bytomiu. Jest to chyba otwarte od dosyć niedawna, bo jak ostatnio byłem tu 3 lata temu, to prawdopodobnie tego nie było, przynajmniej takiego lokalu nie pamiętam. Widzę, że serwują tutaj burgery, smash burgery i sobie zaraz właśnie coś zamówimy. Tylko jeszcze nie wiem do końca co, ale chyba spróbuję smash burgera. Ja chyba w życiu nie jadłem smash burgera. Taki ze mnie kurwa tester smaków, nie? Że sprawdzimy sobie smash burgera, na pewno jakieś fryteczki, jakiś napój i zaczniemy sobie delikatnie, a potem będziemy iść coraz dalej. Teraz pokażę wam menu. Tak to wygląda. Smash burger 35 zł, zwykły burger klasyk 30 zł, niecałe 29 dokładnie, czyli ceny raczej no racjonalne, w porządku, jeżeli chodzi o bytomskie ceny, na pewno i polskie przede wszystkim. Tak, nawet śniadania można tutaj zjeść, widzicie? Także elegancko. Idę i mówię, że zamawiam smash burgera, pan się mnie pyta jakiego i bardzo mnie zaskoczył. Warto tutaj dodać, że jest tu kilka rodzajów hamburgerów, po prostu zwykłych i smash burgerów. Ja wziąłem smash burgera Chicago, czyli wołowina, potrójny cheddar, bekon, grillowana cebula, miks sałat i sos firmowy, także brzmi to kurde mega zachęcająco. Cena takiego smash burgera to 35 zł. No ale zobaczymy przede wszystkim, jak on będzie smakował i jak on będzie wyglądał, a co ważniejsze, smakował. Ale wygląd też jest fajny, bo wiadomo, jak coś dobrze wygląda, to zazwyczaj dobrze smakuje. Zgadzasz się z tym?
Jak najbardziej.
Ja. Tak jest. Także czekamy, aż danie zostanie nam podane i lecimy z testem. I tak się prezentuje nasz smash burger właśnie Chicago, więc jak widzicie fryteczki, tutaj burgerek, jeszcze dodatkowo dostajecie troszeczkę soli, którą możecie sobie posypać oczywiście według uznania na fryteczki. Ja tam bardzo sól lubię, więc zajadę sobie nią mocno. No i kochani moi, zaczynamy pierwszego testa w Bytomiu, więc lecimy. Zaczynamy sobie od fryteczki, widzę, że niektóre takie tutaj bardziej spieczone, ale ja lubię takie mocno chrupiące, spieczone. Ale dobre frytki. Czuć, że to są po prostu frytki mrożone. Na pewno nie są <laughs> kraftowe, nie robią ich sami. Co? Tutaj mi właśnie mój kamerzysta, bo aktualnie tutaj w Polsce mam teraz do pomocy kucharza. Kurwa, rozwijamy się, wiecie o co chodzi, firma prężnie działa.
Robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Kucharz mi tutaj pomaga i zwrócił mi uwagę, że to są fryteczki ze skórką. Tak wyglądają i są bardzo smaczne.
Bardzo dobre fryteczki, ale teraz najważniejsze, czyli przechodzimy do naszego smash burgera. No nie wiem, po co to jest, żeby to się trzymało?
Tak, tak.
Tak? I to pomaga naprawdę?
Niektórzy jedzą nożem i widelcem burgera, także wiesz, fajnie sobie kroisz, nie?
Nie, no ja tam.
Ja zawsze jem rękami, ale...
No, czy się wpierdala łapami burgera tylko i wyłącznie, nie?
Xavier, co robisz z tym widelcem? Się łapami!
Dobra, bo ja sobie oko wydłubię, to ja sobie to wyciągnę i próbujemy. Na pierwsze uderzenie naprawdę bardzo dobry burger. Ten mięsko czuć i ten sos firmowy, to ja nie wiem, ale co to jest za sos, ty będziesz musiał spróbować i będziesz musiał mi pomóc, nie? Ale jest naprawdę dobry. Sałateczka widać świeża, mięsko dobre, ten bekonik chrupiący właśnie, bo czasami bekon w hamburgerach jest taki za miękki, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
No a tutaj jest właśnie taki, że on się aż rozsypuje ci fajnie. Ej, elegancko, czekajcie, biorę drugiego bajsa. Ej, naprawdę bardzo dobry. Bułka maślana, a ja lubię w burgerach bułkę maślaną, jak nie mają tej takiej zwykłej bułki, wiesz co, tak, co jak z Tesco wygląda. I ta buła maślana jest naprawdę spoko. Tutaj jakaś cebulka też w środku wchodzi. Ej, jak na razie jest bardzo w porządku.
Jest git.
Dobra, tutaj spróbował właśnie mój pomocnik i stwierdził, że to jest sos robiony taki majonezowy z ketchupem, nie mówisz, taki zwykły, standardowy, robiony kraftowo pewnie przez nich. No sos firmowy, sama nazwa wskazuje, nie, że zrobiła go właśnie oto ta firma, w której jemy, czyli Kerry. I powiem wam, że naprawdę jest spoko ten hamburgerek. Jak będziecie kiedyś w Bytomiu, jak najbardziej możecie go spróbować. Natomiast ocena od 1 na 10, czekajcie. Kurwa, muszę wziąć jeszcze bajsa. Ja bym dał taką chyba ósemkę tu, nie? Na dziewiątkę, no bo wiadomo, dycha to jest mocne, to musi być coś, co rozpierdoli mi kubki smakowe. A to jest po prostu dobrze. I powiem wam, że naprawdę jest okej. Na pewno zamówię coś więcej, ale już tak poza testami. To może coś tam na storkę na Instagrama wrzucę, także zapraszam was wszystkich serdecznie też na Insta. Tutaj teraz macie kod QR, który się pojawia i zapraszam was wszystkich serdecznie. Pierwszy test w Bytomiu wypada naprawdę dobrze. 8 na 10, panowie. I panie oczywiście. Zobaczymy, co będzie dalej.
Kolejnym lokalem, który będziemy testować, jest Fajrant Street Food, który mieści się w Bytomiu na ulicy Stanisława Webera 2. Jak widzicie, zapiekanki tradycyjne. Jeżeli chodzi o sam lokal, no to w środku, jak zaraz zobaczycie, za dużo miejsca nie ma, czyli naprawdę street food. Bierzecie zapiekane i lecicie dalej na miasto albo jecie gdzieś na zewnątrz. Wybór naprawdę ogromny, jeżeli chodzi o zapieksy, jeżeli chodzi o sosy, też naprawdę ogromny. Natomiast my zajedziemy sobie klasyką, czyli ser, pieczary, no i sos czosnkowy.
I zamówiłem zwykłą, klasyczną zapiekanę z sosem czosnkowym. Było tam naprawdę bardzo dużo wyborów, na przykład sos czosnkowy <laughs> z żurawiną, ale ja wziąłem standardową, czosnkową. Mamy tutaj pieczary, ser i chyba bez salami, chyba to wszystko, to klasyczne. Dobra, nieważne, testujemy i zobaczymy. 14 zł to jest takiej zapiekany.
Ej, bardzo chrupiąca. Czuć fajnie te pieczary. Nie ma za dużo tego ciasta. Jest delikatna. Bardzo soczysta i sos jest naprawdę dobry. Ej, to jest fest dobra zapiekana w ogóle, człowieku, nie? Ale ona jest chrupka, no i czuć ten pomidorowy sos, który jest oczywiście na spodzie. Do tego ser, pieczarki, ten sos czosnkowy. No nie ma co więcej gadać, ej, no jest to klasa pozycja, 14 zł za takie coś, za malutką oczywiście, a wcale taka mała nie jest, nie? Ej, przepyszna. Ej, naprawdę jest genialne to właśnie, że jak macie takie chamskie zapiekane, wiecie o co chodzi, to jak wy je gryziecie, to one są aż twarde, aż ci w dziąsła się wbijają. A tu to jest wszystko takie delikatne, takie soczyste, tak dobrze złożone. Proporcje tego wszystkiego, tych składników razem z tym ciastem są po prostu idealne. Jest to moja pierwsza zapiekanka na kanale YouTube, na kanale Adi Vibe. I jako pierwsza zapiekanka również dostaje ode mnie 10 na 10, bo tu kurwa nie ma w ogóle nic dodać, nic ująć. Zgadzasz się z tym? No spoko fest zapiekana, nie?
Dobrze jest.
Naprawdę jest dobrze i no lecimy dalej sobie, ale dzisiaj Bytom naprawdę pokazuje się z dobrej strony. Zobaczymy, jak pojedziemy do Katowic, bo Katowice też będą kręcone. Czy tamte zapiekanki będą lepsze, bo ja wiem, że w Katowicach jest dużo, nie? Takich zapiekanek chyba jest od groma, więc tam też będziemy sprawdzać street food, ale na razie bytomski street food mocno się broni i zapraszam was wszystkich do tego lokalu na zapieksy, bo są naprawdę genialne.
Ogólnie lokali jest od groma.
Dobra, lecimy dalej, ziomeczki i ziomalki. Siemano. No już zapłacone, tym razem jesteśmy w najsłynniejszym chyba bytomskim fast foodzie na dworcu w Bytomiu, czyli Chico Mexicano. Sam nie wierzę, że robię test Chico Mexicano, ale tak wyszło. Zamówiłem małego cheeseburgera i małą zapieksę. Wiadomo, że ciężko to będzie porównać z burgerownią w zasadzie oraz z no naprawdę bardzo dobrymi zapiekankami, ale ja się tego podejmę i postaramy się to zrobić. Cheeseburger już jest, na zapiekane jeszcze musimy chwilę poczekać. Dobra.
Ile taki cheeseburgerek?
Kurde, dycha chyba. Nie wiem, muszę sprawdzić zaraz, ale chyba dychę. Nie wiem, ale wygląda nawet nieźle całkiem. Jak taki typowy chamski hamburger z miasta. O to właśnie mi chodziło w tym odcinku. Dobra, no to zaczynamy. Kurwa, ja sam nie wierzę, że ja to mówię. Test Chico Mexicano. Jak widzicie, mała zapieksa i mały cheeseburger. Za wszystko dałem 21,50. Myślę, że cheeseburger 11,50 i dycha za zapiekane, ale nie jestem tego pewny na 100%. No ale wiecie, jak to jest Chico Mexicano, tam cena nie gra roli, tam jest wszystko tanie. I ja pamiętam te smaki takie bardziej, kurde, nie wiem, mam jakiś sentyment do tego, a zobaczymy, bo troszeczkę pojadłem teraz, czy to wszystko tak naprawdę smakuje tak, jak sobie wyobrażałem kiedyś i jak to mi kiedyś smakowało, czy po prostu jest to zwykła chamska buda. Myślę, że raczej to drugie, ale sprawdzimy. Zaczniemy sobie od cheeseburgerka. Popatrzcie, jaki chamski jest. Fajna musztarda, fajny keczupik, widać, że sałata lodowa i te mięso odgrzewane, także lecimy, no nie mogę się doczekać, nie?
Czekajcie, muszę jeszcze ugryźć. Ej, mówcie co chcecie, ale mi to kurde smakuje. Ale nie, może ja mam jakiś sentyment czy coś, ale jak gdzieś idziecie, jesteście po robocie czy coś i chcecie coś złapać na szybko, to to jest dobre. Ja uwielbiam też fast foody, no wiadomo. Ja wam powiem, że jak ja go jem, to mi wszystkie wspomnienia wracają. Może ja nie jestem obiektywny po prostu przez sentyment, ale to jest dobry burks. No wiadomo, że nie mogę tego porównywać z tym smashem, którego jedliśmy, gdzie jest mięso kraftowe, gdzie bułeczkę prawdopodobnie sami robią maślane. Jest to smash burger, jest to eleganckie, a to jest zwykła chamska kanapa. No ale dobra.
Kotlet z paczki.
Kotlet z paczki, mówiłem, że odgrzewany ziomeczku.
Aha.
No patrz jak to wygląda, no. Kotlet z paczki, kurwa, chyba zielony <laughs> nawet trochę. Ale czego nie zje bytomski organizm. Ta kupna buła chrupiąca, dobrze przypieczona. Ej, ja nie wiem, czy ja mogę dać ocenę temu, bo ja bym normalnie dychę dał, ale to chyba przez to, że ja jestem nieobiektywny, wiesz o co chodzi? Ja lata tego nie jadłem i to jest naprawdę dobre, nie?
To daj ocenę smak dzieciństwa.
Ocena smak dzieciństwa, dokładnie, to jest smak dzieciństwa. Patrzcie, jak to z tą sałatą lodową, ta einfachowa bułka, czyli taka zwykła, te mięso odgrzewane, sałata gotowa pewnie z paczki też kupiona, no bo tam niczego nie robią sami. Ja bym go powtórzył, naprawdę.
A to jest sos duński, stary, nie musztarda.
Sos duński? A tobie jak smakuje? Kurde, ej, czekaj, no chodź nam pomóż coś zrobić.
No powiem ci, że bardzo dobra bułka, no. Często tutaj ludzie właśnie jedzą z Chico, ja sobie po nich dojadam i jest to nawet całkiem niezłe, no.
A teraz czas na zapieksę. Ostatnio, teraz jadłem chyba najlepszą zapieksę w moim życiu w zasadzie, tak myślę, w tym fajrancie. Bo ja tak mało tych zapiekanek w życiu zjadłem. Ja nie jestem taki zapiekankowy, ale tamta zapiekana była dojebana. Ale patrzcie, jak tamta wyglądała. <laughs> Jak wygląda ta, jak ona jest zbułowana już, ale chrupiąca ci, ja. Najgorsze jest to, że ta zapiekana też jest bardzo dobra. Oczywiście jest nieporównywalna z tamtą restauracją, ale żeby znowu na szybko zjeść, no jak widzicie, no to jest jakby kupna zapiekanka z Tesco, no ale ja nie wiem, no ja nie mogę być tu obiektywny z tym Chico Mexico. Ja wiem, że ja gadam ciągle to samo, ale macie takie miejsca, ja wiem, ktoś z was wychował się gdzieś, powiedzmy, nie wiem, w Warszawie, gdzieś na jakimś Ursynowie, gdziekolwiek indziej. I była kiedyś taka budka, gdzie sprzedawali hamburgery i tam z kolegami po szkole chodziliście, albo wiadomo, po jakiejś imprezce małej albo coś i jedliście tam hamburgery. Nie było was kilka lat, wracacie i jak to widzicie, co robicie? Idziecie i to jecie. I przypomina wam się cały ten smak i wszystko i na drugi dzień, jak macie czas, idziecie i to jecie. To jest po prostu miejsce, które działa już tutaj lata i nawet COVID go nie zamknął. Więc każdy bytomianin zawsze będzie na pewno patrzał na Chico Mexico z sentymentem i będzie raz na jakiś czas tam żarł. Zgadzasz się ze mną czy nie? Także Chico Mexico otrzymuje ode mnie smak dzieciństwa ocenę.
Jasne.
Nie będzie to 1, nie będzie to 6, nie będzie to 2, ale jak przyjadę tutaj jeszcze kiedyś na Bytom, to sobie tam wpadnę na hamburgera. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Chico Mexico.
Taka mała jeszcze dygresja, tutaj dałem znajomemu spróbować, który jest troszeczkę młodszy, no i nie jadł po prostu nigdy w Chico Mexico chyba. Jadłeś? Nie. No i nie chce go. No po prostu powiedział, że go nie zachwycił i go nie będzie jadł dalej. Także jak widzicie, to jest chyba ten sentyment, dlatego to jest ocena smak dzieciństwa. Bo jakbym go jadł pierwszy raz, to nie wiem, czy bym do niego wrócił, ale te wszystkie chwile, które mi się przypominają z tym Chico Mexico, po prostu łączą mnie z nim już chyba na całe życie. Dlatego ja polecam, mimo wszystko. Dziękuję wam wszystkim, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście to nie koniec odcinków z Polski, z Bytomia, ze Śląska, więc zostaw swoją subskrypcję, polajkuj i skomentuj, aby to wszystko rosło. Dziękuję wam serdecznie i do następnego. Pozdro!